Witam, witam, witajcie Poborowi w kolejnym odcinku. W tym wideo zobaczymy 18 rzeczy, o których mogłeś, mogłaś nie wiedzieć. Ja się przyznam, że o kilku z tych rzeczy dowiedziałem się dopiero niedawno, a gram od zamkniętej bety. Mogę się tylko usprawiedliwić tym, że jestem trochę starszym rocznikiem i co za tym idzie trochę lamię. Oczywiście żartuję, rocznik nie ma znaczenia w dobrej czy złej grze. Pamiętajmy też, że Enlisted jest cały czas w fazie rozwoju i te wszystkie wspomniane w filmie akcje mogą za parę miesięcy zmienić lub zniknąć całkowicie. A propos rozwoju, bardzo mi się podoba ta gra i chciałbym bardzo, aby z małego dzieciaczka wyrósł całkiem fajny gość. A nie tak jak w przypadku Macaulay Culkina. Kojarzycie Kevin sam w domu? I co z niego wyrosło? No właśnie, wolałbym, aby gra się naprawdę rozwijała w dobrym kierunku. Okej, starczy tej prywaty. Zaczynamy z zestawieniem 18 rzeczy, o których mogłeś, mogłaś nie wiedzieć w Enlisted. Na pierwszy ogień idzie skład, w którym wzywamy artylerię co 30 sekund, a nie jak na początku co 4 minuty. Musi to być skład typowo radiowy, w którym upgrade'ujemy tą właśnie ikonkę. Polecam wydawanie punktów najpierw do tej ikonki, a później na inne rzeczy. Jest to bardzo przydatne. Na drugim miejscu mamy ukryte strychy. Prawie w każdym większym budynku z poddaszy mamy wejścia na strych i dalej na dach. Są tam naprawdę bardzo fajne miejsca. Numer 3. Leczenie. Wiedzieliście, że możecie uleczać wszystkich graczy po swojej stronie frontu? Wystarczy podejść, żołnierz sam się opatruje i domyślnie wcisnąć F. Wtedy przyspieszamy to leczenie. Czwarte miejsce to plakaty. Tak, plakaty, plakaty. Przysłyszeliście się. Mamy do dyspozycji 3 plakaty, które możemy wybrać z menu rozkazów pod Alt i powiesić je na ścianie. Piąta. Czy wiedzieliście o zmianie trybu ognia w broni? Pod klawiszem H możemy zmienić tryb, na przykład z automatu na półautomat. Szóstka. Od niedawna jest poligon, w którym możemy postrzelać różnymi rodzajami broni, a także pojeździć czołgami w terenie i poćwiczyć strzelanie na strzelnicy czołgowej. Pod numerem 7 wybuch dynamitu. Dynamit jest już uzbrojony w momencie kliknięcia myszką i proponowałbym trzymać go jak najdłużej, po czym wyrzucić na przykład w czołg, wtedy pojazd nie ma szans na odjechanie. Numer 8. Dowolna kamera w samolocie. Domyślnie klawisz C, przytrzymujemy go i możemy się rozglądać dookoła samolotu. Jest to bardzo przydatne. Numer 9. Skoro jesteśmy przy samolotach, to regulację prędkości możemy kontrolować scrollem. Pod numerem 10 mamy usuwanie niepotrzebnych żołnierzy ze swojego inwentarza. A robi się to tak.
Numer 11. Wydawanie rozkazu. Wskazując celownikiem broni miejsce, wciskamy domyślnie klawisz X, wtedy nasz skład biegnie w to miejsce i będzie go bronił, dopóki nie anulujemy rozkazu też klawiszem X. Można też rozkazać składowi wejść do pojazdu. Numer 12. Wydawanie rozkazów składowi do ataku. Zaznaczamy cel, na przykład czołg, X-em i nasz skład leci się z nim rozprawić granatami lub dynamitami, w zależności od tego, co ma przy sobie. Numer 13. Wyjście z czołgu przez właz dowódcy i kontrolowanie walki z większym obszarem widzenia bitwy. Musimy się przenieść na stanowisko dowódcy i domyślnie wcisnąć Ctrl. Numer 14. Walka wręcz, czyli ciosy z kolby. Gdy walczymy w zwarciu, wciskamy domyślnie przycisk Controla i walimy delikwenta kolbą lub bagnetem, w zależności od tego, co mamy. 15. Ustawianie celownika. Domyślnie pod klawiszem Page Down and Page Up ustawiamy celownik na odległość, która nam aktualnie pasuje. Numer 16. Zestrzelenie balonów zaporowych. To taka ciekawostka. Numer 17. To znaczniki na mapach. Wchodzimy do mapy klawiszem M, przytrzymujemy klawisz Alt i prawym przyciskiem myszy zaznaczamy znacznikiem miejsce docelowe na mapie. Numer 18. Ostatni. Nie mam filmiku z tego, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Jeśli gramy z kimś ze znajomych i gramy pojazdem, to ten znajomy może wejść do naszego czołgu na przykład i walczyć z nami. To by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę. Myślę, że film się spodobał. Jeśli tak, to zasubskrybuj kanał po więcej. Dzięki. Bądźcie zdrowi, poborowi. Narka.